Widziałam w twoim ręku złoty klucz, nim mocno zamykałeś moje serce. To miłość zagarnęła je swym ogniem, by było już na zawsze twą własnością. Wejrzawszy w nie, tam zobaczyłam Ciebie i cały świat w miłości zatopiony.
No to jest bardzo ciekawe pytanie i kiedyś już też zastanawiałam się nad nim. I muszę powiedzieć, że jak tak chodziłam, rozważając właśnie ten temat klauzury i tego też życia klauzurowego, które przed pierwszymi ślubami raczej było potrzebne, żeby zastanowić się, czy takie życie to jest to życie, które ja chcę, to odkryłam właśnie w swoim pokoju, że mam figurkę Rodziny Świętej i to jest tak przepięknie, że ta Rodzina Święta jest w takich dłoniach Ojca. I tutaj w środku właśnie są te trzy postacie. No i tak myślałam, myślałam i tak wydawało mi się właśnie, że to jest najlepszy obraz właśnie życia klauzurowego. Czyli życie klauzurowe jest tym życiem tak naprawdę w tych ramionach Ojca, w tym takim, można powiedzieć, bezpieczeństwie, które daje Ojciec. I nawet rodzina jest potrzebna, żeby miała właśnie to swoje życie klauzurowe, czyli takie życie, jakby intymne życie rodziny. I tak samo myślę, że nasze życie klauzurowe jest tym takim życiem pięknym i esencjonalnym właśnie dlatego, że jest pewna tajemnica, do której się nikt inny nie przedziera. I myślę, że każda osoba powinna w swoim życiu mieć taką klauzurę w takim jakby bardzo jakby mądrym sposobie rozumienia.
Absolutnie nie. No. <laughs> Zabrakłoby ludzi w świecie, <laughs> gdyby wszyscy chcieli iść za klauzurę.
No nie, ale dla Was, dla zakonnic.
Tak naprawdę to nie jest cel mojego życia, to jest środek. To jest środek, który pomaga mi właśnie w prowadzeniu takiego życia bardziej skupionego na Panu Bogu, na sprawach duszy, na modlitwie, dlatego że po prostu Nie to, że zupełny brak, ale ograniczenie wyjść poza klauzurę czy spotkań z innymi, to oznacza też ograniczenie rozproszeń, ograniczenie natłoku myśli i wrażeń, które nie pozwalałoby, albo z trudem można było wtedy dojść do ciszy wewnętrznej.
No, koniecznie potrzebna klauzura może nie. <laughs> Natomiast każdy może się zbawić w tym miejscu, w którym jest, bo każdy jest powołany do świętości właśnie w tym swoim powołaniu konkretnym, które ma.
Ojcu Przedwiecznemu spłacił za nas dług Adama i krwią serdeczną zmazał duszę zapis starodawnej winy. Oto są bowiem święta paschalne, w czasie których zabija się prawdziwego baranka, a jego krew poświęca domy wierzących.
No, zależy dla kogo. <laughs>
Dla Was.
Jeżeli Pan Bóg powołał kogoś do klauzury, no to jest środek, to jest sposób zbawienia. Jeżeli ktoś decyduje się na małżeństwo, zawiera sakrament małżeństwa, to jest jego droga zbawienia. Jeżeli ja wchodzę, dołączam do wspólnoty kontemplacyjnej, która przyjmuje taką regułę, gdzie jest klauzura papieska, to jest dla mnie środek zbawienia.
Oczywiście, że nie. Klauzurę wybiera się dobrowolnie. Ona ma nam w jakiś sposób sprzyjać, ułatwiać wypełnianie naszego powołania. Bo my naszym powołaniem, my mamy najbardziej spośród ludzi, powiedzmy, wierzących, bardziej jest to nam zadane, starać się o to, żeby rozwijać życie wewnętrzne, życie duchowe i znowu nie dla siebie. Przede wszystkim po to, żeby troszczyć się o zbawienie drugiego człowieka. Także klauzura nie jest potrzebna, ona ułatwia, jeżeli człowiek decyduje się na takie życie modlitwy, to na pewno ułatwia życie modlitwy, sprzyja temu życiu modlitwy. I może jeszcze jedno, że wybierając klauzurę, decyduje się na określony sposób życia po to, żeby bardziej służyć Bogu. Bo w życiu Oczywiście wszystkim można służyć Bogu, znowu nie chcę się wycofać tutaj z takiego obiegowego stwierdzenia, że przecież wszędzie można Panu Bogu służyć. Ale chodzi o coś takiego, że Pan Bóg w niezrozumiały dla nas sposób, tajemniczy, wybiera sobie pewnych ludzi, żeby Mu służyli bardziej dla Niego, ale też po to, żeby inni ludzie mogli doświadczyć, jak dobry i kochający jest Bóg.
Tyś przyszedł na ten świat, jak czułe serce Ojca, aby objawić nam niezmierną Jego dobroć.
Nie wiem, czy jest nam potrzebna aż do zbawienia. Na pewno jest nam potrzebna do tego, żeby zachować jakość naszego życia kontemplacyjnego, jakość życia wspólnotowego, pielęgnować głębię. Po to jest w zasadzie klauzura. I po to, żeby stworzyć przestrzeń dla tych, którzy szukają Boga. To nasza konstytucja mówi o tym. Klauzura po prostu zatrzymuje nas tutaj, w tej zamkniętej przestrzeni, którą wybrałyśmy, w której chcemy być. I ona jest jakby takim strażnikiem, można powiedzieć, no w pewnym sensie strażnikiem naszego życia kontemplacyjnego.